Dzień dobry. Dzisiaj będziemy grali w Steal a Brainrot. Tak, Steal a Brainrot. Ciocia Bogusia powraca. Ha, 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 ha. Zobaczymy. Mamy lawowe pipi kiwi. O, a musimy poszukać czegoś innego. Bo mam mało rzeczy. Ile? Bardzo dużo to daje. A to, co jest w sklepie tutaj, czyli to się nie opłaca w ogóle, bo to jest głupie i tu nic nie można robić na tym. Na admin panel. Niestety. Szympansini bananini nie potrzebuję brać. Mamy co takiego typka. Musimy mu to zabrać. Bo on nie może tutaj być. On nie może go wziąć. Tylko nie to! Nie! Chyba on chce nas zamrozić. Uwaga, uwaga, czy nam się uda go przejąć? Czy pan Marcin zdoła go przejąć? O, pani stoika? Się do mnie dobrać! Nie możemy pozwolić, żeby taka cenna rzecz została przez niego odebrana. O nie! Chyba jest. A słyszysz? Ty pan da go zabrać. A odcinek. A jak będzie miał 40 wyświetleń, to będzie lepszy i każda w górę, jedno AFK. Do widzenia.